Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Dziś, kiedy Jezus przychodzi ze swoim słowem, jesteśmy w wieczerniku i mówi apostołom, że już niedługo odejdzie od nich, że można powiedzieć, jakby chciał zapowiedzieć im, że ich zostawi. Ale to nie jest jedyna zapowiedź, którą im daje. Raz zapowiada im, że nie zostawi ich nigdy samych. Mówi, że niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Poślę wam ducha. Poślę wam mojego ducha, czyli tego, który was wszystkiego nauczy. Dla apostołów zapewne ta nauka, to słowo było przynajmniej niejasne. Ale kiedy przychodzi Jezus po zmartwychwstaniu, kiedy przychodzi i mówi pokój wam, w tym samym wieczerniku, do zalęknionych apostołów, do tych, do których dzisiaj mówi pokój mój daję wam, niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka, to wtedy rozumieją więcej. Pewnie też nie wszystko, ale dlatego Jezus posyła tobie i mnie swojego ducha. Posyła nam tego, którego e, dosłownie właśnie parakletos z greckiego ojcowie starali się, ojcowie Kościoła, wytłumaczyć jako adwokatus, jako ten, który stanie jakby w naszej obronie. E, właśnie inne tłumaczenie to ten, który jakby biegnie, śpieszy na pomoc. Jest posłany, wysłany jako ten, który ma pomóc. Nie bój się pójść za Jezusem, który posyła swojego ducha. Często przecież jest tak, że nie wiesz, co zrobić, nie wiesz, jak się zachować. Masz przecież bardzo trudną sytuację w domu, w rodzinie, dalszej, bliższej. Nie wiesz, jak się pojednać, nie wiesz, jak otworzyć kogoś na pojednanie ze sobą, z Bogiem. Nie wiesz, jak wrócić syna, córkę, może ojca, matkę do Kościoła, do Boga, do sakramentów.
Przygotuj się na to, żeby być cierpliwym. Bóg posyła do ciebie swojego ducha. Bóg posyła tego, który, którego, który przychodzi w Jego imieniu i w imieniu Ojca, żeby uczynić z ciebie swoje mieszkanie. Duch Święty kształtuje twoje serce, żeby było gotowe, żeby było gotowe przyjąć naukę nie tylko dla ciebie, naukę Jezusa, ale też dla tego, do którego cię posyła. Nie bój się. To nie ty masz być tym, który zbiera owoce. Ty masz iść i głosić naukę, najpierw ją przyjmując. Nie bój się, bo Duch Święty jest przy tobie.